Ale to nie jest problem akurat z tym, czy z twoim Sony, tylko ogólnie z ultraszerokim kątem, przynajmniej dla mnie.
Za światem.
Problem jest taki, że przy normalnych warunkach typu reportażowych, mniej więcej około reportażowych, obiektyw ultraszerokokątny przydaje się tak do trzech zdjęć na cały reportaż. Mhm. Czyli z jednej strony fajnie są te zdjęcia, bo one często potrafią dużo dodać, szczególnie jak mamy właśnie jakieś ciekawe miejsce na przykład, e, czy jakąś fajną symetrię, ale z drugiej strony musimy najpierw ten obiektyw kupić, potem go dźwigać cały dzień, po to, żeby zrobić nim trzy fajne zdjęcia.
Dokładnie. No i na te wszystkie utarczki jest od-, moja odpowiedź Sony dziesięć osiemnaście, które jest lekkie, które jest malutkie, które jest szerokie.
I to akurat może być dobry trop, bo jeśli wiemy, że ten obiektyw się może przydać, ale nie musi, jednocześnie robimy tylko na przykład jakąś szeroką scenę tym obiektywem, to to światło cztery nam nie przeszkadza, a dużo łatwiej jest wrzucić takie Sony gdzieś tam do bocznej kieszeni nawet, niż taką Sigmę. I to jest akurat dobry trop.
Bo mi się też wydaje, że a propos ostrości, że jeżeli będziemy robić, nie wiem, na dwudziestu milimetrach na obu obiektywach, e, zdjęcie, e, dajmy na to portret, komuś, kto jest oddalony od nas jakieś trzy, trzy metry, dwa me-, dwa metry, trzy, trzy metry, to i tak nie, nie zobaczymy różnicy pomiędzy dwa osiem a cztery. Szeroki kąt niestety ma to do siebie, to do siebie, że ciężko zobaczyć.